Cześć, tu Oliwier z Travel Pasja. Dzisiaj pokażemy Wam kemping Intrecciolo. Zapraszam.
No to chodźmy, jak zapraszasz.
Kochani, o włoskim kempingu Il Trecciolo oraz o kilku innych, z których usług korzystaliśmy podczas naszej czerwcowej, siedemnastodniowej wyprawy po słonecznej Toskanii, Umbrii, Latium, Emilia-Romagna i Veneto opowiem Wam już wkrótce, bowiem dziś chciałbym Wam podziękować. Podziękować za wszystkie Wasze pytania, reakcje, liczne komentarze, za miłe słowa i wsparcie oraz za zaufanie. A jest ku temu okazja. Kanał Travel Pasja uzyskał tysiąc subskrypcji. Bardzo dziękujemy i cieszymy się, że jesteście z nami. Aha, piszecie nam w komentarzach, jak i na fanpage'u, że nasze filmy o europejskich kempingach w stu procentach odwzorowywują w najdrobniejszych szczegółach to, co zastaliście na miejscu, a nawet, że dzięki nam wybraliście ten idealny kemping na wasze wakacje. To wspaniała dla nas wiadomość, naprawdę. Taka jest bowiem idea kanału Travel Pasja. Opowiadać, dzielić się doświadczeniami, przede wszystkim zachęcać Was do podróżowania po Europie. Jeszcze raz dziękujemy i serdecznie Was pozdrawiamy. Cześć!